Na początku rekolekcji mówiłem wam o tej koncepcji kapucyńskiego ogrodu, gdzie wszystko jest ładnie uporządkowane, ale zostawia się takie miejsce, żeby przyroda rosła w sposób dziki, tak jak chce. Więc te rekolekcje są bardzo uporządkowane. Tu jest plan, jest tabelka, idziemy, mamy pomysł. Ale właśnie zachęcałem was do tej wrażliwości na te znaki, które Pan Bóg będzie dawać, chce dawać, jak chce i w sposób, jaki chce. I drogie siostry, nie wiem, co wy tam kombinujecie sobie w sercu, ale pierwszego dnia, jak przyszedłem do was, to Słowo Boże, które nie było przygotowane, bo było słowem z dnia, które Pan Bóg nam dawał, które Pan Bóg kierował również do was, było: biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo tyle cudów się tam, gdyby tyle cudów, co się u ciebie dzieje, tam się działy, już dawno by się nawróciły. Dzisiaj po raz drugi, czyli Pan Bóg przychodzi i mówi: głuchy jesteś, nie słuchasz, to ci powtórzę. Pan Bóg dzisiaj na Ewangelii mówi: no proroków ci posyłam. Mało, że masz znaki cuda, to daję ci proroków, którzy ci to mówią, tłumaczą, wzywają, a ty jeszcze się nie nawracasz. Więc ja nie wiem, no bo naprawdę teraz nie wiem, co Pan Bóg chce wam powiedzieć, ale widzę, że Pan Bóg mówi drukowanymi literami. Nawróćcie się. Pan Bóg jeszcze meteoryt ma rzucić, w klasztor uderzyć. Teraz, o, to jest znak od Boga. Nie trzeba. Wystarczy. Znaki, które Pan Bóg wśród was robi i słowo, które Pan Bóg daje przez Matkę Kościół. Nawróćcie się. Podążamy dalej z narodem, z Mojżeszem. Wyszedł z ziemi obiecanej i dzisiaj widzimy, że zobaczcie, to jest znowu bardzo ciekawa metodologia, którą Pan Bóg pokazuje. Mianowicie pierwsza rzecz, jak naród wychodzi z niewoli, to pierwszą rzecz, którą Pan Bóg chce robić ze swoim narodem, Pan Bóg mówi, zorganizujemy kult. Sposób, w jaki będziecie się modlić. I to jest pierwsza rzecz, którą Pan Bóg z tym narodem robi.
Czyli pierwsza rzecz to Pan Bóg mówi, słuchajcie, podzielimy się, zorganizujemy się, tu będą namioty, tam będą te... Nie. Pan Bóg mówi, zajmijcie się najpierw kultem. A czy to było takie ważne, <laughs> jak oni wychodzili z Egiptu, żeby się kultem zająć? Może należało się, nie wiem, zająć przygotowywaniem wojska do walki, bo będą wchodzili do ziemi obiecanej. Teraz trzeba tych mężczyzn przeszkolić, trzeba odpowiednio kobiety przygotować do zajmowania się taborem. Przygotować. Nie. Tym zajmiemy się potem. Najpierw zajmijcie się kultem, oddawaniem czci mnie, Bogu. To mówi Pan Bóg. To jest bardzo cenna wskazówka dla życia konsekrowanego. Bóg mówi, zajmijcie się najpierw mną. A my mamy różne pokusy. Bo możemy myśleć, że bardziej ważną rzeczą dzisiaj jest na przykład ustawienie konstytucji w nowy sposób. Albo odnowienie tego klasztoru. Drogie siostry, trzeba sobie też powiedzieć. Ten klasztor kiedyś się zawali. To wszystko się spali, bo będzie ogień od Pana, mówi Apokalipsa, i wszystko spłonie w ogniu na koniec. Czyli macie piękny kościół tutaj, ale to wszystko się spali, to się zawali. Co się nie spali? Ty i twoja dusza. Czyli zajmijmy się tym, co będzie trwało wiecznie, a tym, co jest tylko przejściowe, no zajmijmy się tyle, co trzeba. Znaczy, to też się trzeba tym zająć, żeby to się nie zawaliło za waszego życia, prawda? Tylko jak będzie ta apokalipsa. Ale właśnie, żebyśmy porządku nie pomylili, bo bliższa ciału koszula. A Pan Bóg mówi, szukajcie wpierw Królestwa Bożego, a wszystko będzie wam dodane. Będzie wam dodane. I Pan Bóg, i ja głęboko wierzę, choć my się nie znamy, więc ja tych świadectw jeszcze od was nie słyszę. Wy te świadectwa macie, że Bóg się o was troszczy w sposób cudowny, prawda? Bo Pan Bóg się o nas troszczy w sposób cudowny. Ludzie zarabiają na życie, pracują. To też jest cud, że Pan Bóg daje ręce, daje pracę, daje wypłatę, prawda? Ale Pan Bóg się też czasami cudownie troszczy. I my, nie wiem, moglibyśmy się tu spotkać cały dzień i opowiadać te cuda. Bracie, to nie było. I no nie wiem, nagle ktoś puka do drzwi, <laughs> prawda? I Pan Bóg przynosi. I my to mamy te doświadczenia, prawda? Więc Pan Bóg mówi, szukaj najpierw mnie. Szukaj tej relacji ze mną, osobistej, intymnej. To, co też wczoraj mówiliśmy na tej konferencji o kobiecie, prawda? Że jesteś zaproszona i ciekawe, Pan Bóg, prawda, dzisiaj powiedział, jakim On jest mężem. Powiedział, ja jestem Bogiem zazdrosnym. Ja chcę ci powiedzieć, kobieto, uważaj. Uważaj.
Bo twój mąż, jak ty będziesz kombinował, on jest zazdrosny. No, Pan Bóg wielokrotnie na kartach Pisma mówi, ja jestem zazdrosny. Myślę, że znacie sytuację kobiet, które mają zazdrosnych mężów, prawda? No, to ja ci chcę powiedzieć. Bóg jest zazdrosny. Jak ty będziesz sobie szukała jakichś bożków, to ja się tym uważaj. Uważaj. Naprawdę Bóg jest Bogiem zazdrosnym. No i ciekawa jest ta metodologia, którą Pan Bóg przyjmuje w stosunku do tego narodu, kiedy mają zbudować ten przybytek, prawda? Mianowicie, Pan Bóg chce, żeby ludzie wybudowali jakąś tam arkę, namiot, stół, różne rzeczy. I co Pan Bóg mówi? My dokładnie wiemy już, że Pan Bóg na pustyni dał im mannę, dał im przepiórki, czyli tam Pan Bóg nie ma problemu, żeby im dostarczać również materialne rzeczy. Ale Pan Bóg mówi, żeby zrobić te rzeczy, to wy musicie oddać to, co macie. A my widzimy, prawda, manna, przepiórki. Więc Pan Bóg, żeby stworzyć na przykład arkę i te wszystkie rzeczy, mógł dokonać znowu nowego cudu. Mógł powiedzieć, pójdźcie tam, wykopcie przy tej palmie, tam znajdziecie złoto. Mogłoby być tak? No mogło, no bo Pan Bóg jest wolny w działaniu, więc Pan Bóg mógł tak powiedzieć. Słuchajcie, pójdziecie i tam znajdziecie górę złota. Z tego złota zróbcie mi ten stół, ten świecznik i to wszystko, co słyszeliśmy w czytaniu. Ale Pan Bóg tak nie robi. Nie robi. Rabini, którzy komentują Słowo Boże, mówią, a dlaczego tu jest ten przecinek? Że w Słowie Bożym wszystko ma sens. Wszystko to, co jest, ma sens. A rabini się pytają, a dlaczego tego nie ma? Prawda? A dlaczego Pan Bóg nie posłał ich, żeby oni to złoto znaleźli, tylko mówi, oddajcie mi złoto, które macie. Bo Pan Bóg zna człowieka. I Pan Bóg wie, że kult Bogu może oddawać tylko ten, kto ma wolne serce, nawrócone serce. Skąd Izraelici mieli złoto na pustyni? Myśmy to czytali parę dni temu. Pan Bóg powiedział, pójdziecie do Egipcjan i pożyczycie, takie ładne słowo, pożyczycie wyroby złote i srebrne, a ja, mówi Pan Bóg, skłonię serca Egipcjan, że oni wam to pożyczą. I dalej czytamy w Piśmie Świętym. I Izraelici wyszli z Egiptu pełni złota i srebra i tak Izraelici złupili Egipcjan. Piękna historia.
Wypożyczcie, a my wiemy, prawda? Potem nie oddacie. Znaczy, co to za pożyczka? To jest kradzież. Kradzież. Ale gdzie jest, ja nie chcę usprawiedliwiać Pana Boga, bo potrzeby nie ma, ale gdzie tu jest taka ciekawostka? Zobaczcie. Izraelici okradli złodziei, bo Egipcjanie niesprawiedliwie ich wykorzystywali. Co to znaczy? Jeżeli ty pracujesz, to ty masz dostać zapłatę za swoją pracę. Jeżeli ja ci daję pół wypłaty za twoją pracę, to ja cię okradam. Tak? To jest kradzież, niesprawiedliwie wynagradzać człowieka za jego pracę. Ona jest oczywiście związana z chciwością, że ja chcę mieć, ja chcę mieć. Dlatego ja ci dam pół, ty będziesz biała, co mnie to interesuje. Nie chcesz, to nie pracuj, idź gdzie indziej. Ale ja wiem, że ty nie znajdziesz pracy. Jedyna praca, którą ty znajdziesz, jest u mnie. Dlatego ja ci mogę dać tyle, co chcę. I ty będziesz biedak. Ale ja będę bogaty, bo ja chcę mieć pieniądze, prawda? I to jest właśnie ten przypadek. I dlatego Pan Bóg mówi, dokonam sprawiedliwości. Tylko, siostry, tak postępować może tylko Pan Bóg. Dobrze? Żebyśmy sobie powiedzieli. Ale i teraz ci Izraelici mają złoto. Skąd mają złoto? No bo Pan Bóg im dał. Rozumiecie? To wszystko, co oni mają w rękach, to jest od Boga. Czyli oni doskonale wiedzą, że Pan Bóg właśnie może im dać 100 razy więcej. I Pan Bóg mówi, tak? Wy wiecie, że ja mogę dać wam 100 razy więcej, niż już wam dałem? No to zobaczymy, czy wy to wiecie. Oddajcie mi, zróbcie stół cały ze złota, świecznik cały ze złota, cały, żeby zrobić coś parę dziesiąt kilo ze złota, no trochę tego złota trzeba zabrać od tych ludzi. Czyli kobiety izraelskie musiały swoje kolczyki złote oddać. Taki ładny kolczyk miała. To możesz mówić, co to takie małe to prawda? Mhm. Dzień dobry, siostro Klarysko. Przychodzi Pan Bóg i mówi, oddajcie mi coś. A mówisz, nie, nie, Panie Boże, pomyliłeś adres, ja złożyłam ślub ubóstwa, ja nic nie mam. <laughs> Tak? Tak? Pan mówi, wszystko co masz, dostajesz ode mnie. Hojną ręką ci daję. Mam nadzieję, że wy macie doświadczenia Boga, który jest hojny. Ja takie doświadczenie Boga mam. Was nie znam, prawda? Ale mam nadzieję, że wy macie to, że Bóg jest hojny dla nas. Naprawdę daje nam wszystko, czego potrzebujemy. Ja widzę, że Pan Bóg jest taki hojny, że daje więcej niż ja potrzebuję i lepsze niż potrzebuję. I jest mi wstyd, ale w moim życiu tak jest. Pan Bóg mi daje dużo więcej rzeczy, niż bym je potrzebował i dużo lepsze materialne rzeczy, niż bym je potrzebował.
I teraz Pan Bóg mówi, no dobrze, no to oddaj mi troszeczkę. Rozumiecie, bo to jest to, że oddaj mi troszeczkę. Dałem ci 10, oddaj mi jedno, prawda? Jedno oddaj mi. Rozumiecie? I tu jest ta pedagogia Pana Boga. I właśnie na czym polega dowcip w tej sytuacji. Izraelici już dawno tak zrobili. Jak chcieli mieć cielca, znaleźli złoto? Znaleźli złoto. Jak ty coś chcesz w życiu mieć, znajdziesz? Znajdziesz. <laughs> Nawet w zakonie znajdziemy, nawet w klauzurowym. Się tak modlić o dobrodzieju, że oni się w końcu znajdą. Prawda? My potrafimy się modlić. Ja potrafię się modlić, prawda? A nie znamy sposobów, prawda? A coś siostrą potrzeba? Nie, no nie, tak, nie, tu nie, Pan Bóg się o nas troszczy. Przecinek. Ale gdyby tam, prawda, a ci nie przyniosą, przyniosą ci wszystko, co potrzebujesz, prawda? Potrafimy obejść przełożonych? Ja potrafię. Wy oczywiście nie jesteście święte, wszystko robicie tak, jak trzeba, a ja potrafię obejść przełożonych. Potem przychodzę, mówię, dobrodzieje dali, czy mogę użytkować? No, a trzeba by było powiedzieć, dobrodzieje dali, bo usłyszeli, co mają dać, dokładnie, ja im powiem, jaki model, jaka marka, skąd, za ile, prawda? To nie to, żebym tak nie potrafił powiedzieć. Wy wiecie, że ja potrafię mówić, prawda? Potrafię. Więc dobrodziejom też potrafię powiedzieć, prawda? Oczywiście robimy to sprytnie, prawda? No i teraz Pan Bóg mówi 10%, tak? Znaczy tak, co my słyszymy? Ty mi zabierasz. Nie, nie, 90% ci zostawię. <laughs> Ty rozumiesz? Wszystko ci daję, mówię, daj mi troszeczkę. O co to chodzi, drogie siostry? To chodzi o to zranienie serca. Jak nam coś zabierają, oj, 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 oj. Nasze serce tak krwawi, tak krwawi. Nie, my jesteśmy osobami duchowymi, ale w dziwny sposób krwawimy, jak materialnie nam coś zabiorą, prawda? Mogą nas łask duchowych pozbawiać, a to takie nieważne. Znaczy, nie. Dlaczego to mówię? Ponieważ właśnie tak trzeba patrzeć na życie duchowe. Jeżeli ty w swoim życiu duchowym przeżywasz doświadczenie nawrócenia, to ja ci chcę powiedzieć, to musi się jakoś fizycznie przełożyć na twoje życie. I to jest bardzo ważne. Bo jeżeli my nasze duchowe nawrócenie przeżyjemy w sposób tylko duchowy, to jest jakaś tajemnica, że właśnie, że to się nie przekłada na nasze życie. Ale zobaczcie, Bóg, który jest duchem, staje się człowiekiem. Prawda? Następuje wcielenie.
I Bóg tak wchodzi w historię. I właśnie tak przeżywaj swoje życie. Czyli, mówiąc konkretnie, jeżeli ty czujesz, że Pan Bóg wzywa cię do nawrócenia, to oprócz tego, że będziesz płakała w celi, poruszona Bożą miłością, ja chcę ci powiedzieć, zrób coś. Co? To ja nie wiem, ale zrób coś. Nie wiem, czegoś się pozbądź. Coś... Bracie, chyba nie wiesz, do kogo mówisz, prawda? My to już prawie naprawdę nic nie mamy. Więc właśnie tam jest słowo prawie nic nie mamy. Tam jeszcze coś zostaje. Ale co jest ważne? Żeby, rozumiesz, to nie jest tak, że Pan Bóg czegoś potrzebuje. Nie wiem, czy słyszeliście o takich bogatych ludziach, jak na przykład taki bogaty człowiek, prawda, Bill Gates. On ma do miliardy, miliardy dolarów. Miliardy. On mógłby sponsorować życie parunastu krajów, ale to nie jest żart, to jest straszne, prawda? I wyobraź sobie, że tak do takiego Billa Gatesa ty przychodzisz i mówisz: 3 złote chciałem panu podarować. Tak? I właśnie on spatrzy i powie: słuchaj, szukaj szpitala psychiatrycznego. Ja mam tyle miliardów, w ogóle <laughs> te twoje 3 złote. Rozumiesz? Więc Pan Bóg nie potrzebuje twoich 3 złotych. Żebyśmy to wiedzieli, że Pan Bóg nie potrzebował tego złota tych Izraelitów. Pan Bóg jest właścicielem całej ziemi, całego świata. Całe złoto na tej ziemi jest Pana Boga, więc Pan Bóg nie potrzebował tego kolczyka pani Zuzi. Rozumiesz? Ale pani Zuzia miała potrzebę, żeby się pozbyć tego przywiązania i żeby sobie przypomnieć, że są większe wartości niż te materialne. Tak? I to o to chodzi w tym całym zabiegu Pana Boga, który Pan Bóg robi. Właśnie nie chodzi o to, że Pan Bóg potrzebował tego kolczyka do tego świecznika, tylko Zuzia ma problem. I teraz Pan Bóg mówi, no jak tej Zuzi pomóc? No znowu, prawda, operacja bolesna. Trzeba będzie naciąć to serce, żeby ta stara krew zgorzkniała, wypłynęła. Bo demon od razu przychodzi, jak jest taka sytuacja i przychodzi ze swoją katechezą i co mówi? Widzisz? <laughs> Haha, widzisz, jak jest twój Pan Bóg? Nie dość, że złożyłaś ślub ubóstwa, to ci jeszcze tą rzecz chce zabrać. Nieprawda. Nieprawda. Pan Bóg nic ci nie chce zabrać, bo Pan Bóg nic nie potrzebuje. Ale Pan Bóg, widząc swoje dziecko, które jest związane niewolą, chciwością, chęcią posiadania, nie możecie służyć Bogu i mamonie. To jest też słowo do ciebie, prawda? Że my się po prostu w sposób toksyczny przywiązujemy do rzeczy. To Pan Bóg mówi, no to ja skoro się przywiązujesz, to ja ci tą rzecz zabiorę. I teraz lepiej by było, gdybyś ty ją sama oddała. Dużo zdrowiej, tak? Powiedzmy sobie szczerze, Pan Bóg czasami zabiera i nie pyta. Teraz są powodzie w Europie. Pan Bóg się nie pytał tych ludzi.
Jesteście przywiązani do swojego domu. Dom, wszystko. Wszystko, co mieli, nie mają. <laughs> Bardziej ubodzy niż mniszki klaryski. Wyszedł z domu, przyszła powódź i on... Ale nie to, że ma coś, ale naprawdę nie ma nic. Po prostu nie ma nic, no bo mu spłynął cały dom. No i Pan Bóg mu nic nie znaczy. Tak w spodniach stał i w butach i tyle. Jeszcze mokre. Nie ma się nawet w co przebrać. My mamy się chociaż w co przebrać. Oni nawet tego nie mają. Oni nie składali ślubu ubóstwa, prawda? Więc chodzi o to właśnie, żeby wejść wtedy na mikę. Wtedy na mikę, że Pan Bóg może ci tu 100 tysięcy razy więcej dać. Ale a ty w to wierzysz? Ty wierzysz, że to jest wszystko ode mnie? Że dobrodzieje są ode mnie, ja ich mogę jutro przysłać. Po prostu tak, furty nie zamkniesz. Taka będzie kolejka dobrodziejów. Ale to jest możliwe. Ale Pan Bóg was widzi, mówi, to niekoniecznie wam potrzebne, prawda? Ale czy ty wierzysz właśnie, że Bóg jest dobry, że jest kocha, że jest bogaty, że ci chce wszystko dać? Tak? No to nie będziesz miała problemu, żeby oddać ten twój złoty kolczyk, prawda? Odwagi. Tak jak wczoraj zachęcałem was, mówię, relację tą oblubieńczą nie przeżywaj tylko duchowo. Zechcij zaprosić też Pana Boga do przeżywania tej relacji z Bogiem na poziomie ciała twojego. Tak dzisiaj właśnie ci mówię, twoje nawrócenie nie przeżywaj tylko duchowo. Prawda? Ono musi się na koniec jakoś skonkretyzować. A jak? Właśnie dlatego odprawiamy mszę o Duchu Świętym, żeby On ciebie oświecił, żeby On tobie dał światło, żeby On pokazał ci, co jest tym idolem, którego masz w życiu, żeby się go pozbyć i żeby mieć na szczęście, na koniec, tylko jedynego Boga. A ten Bóg, który chce być naszym Bogiem, jest Bogiem miłości. Umarł za ciebie na krzyżu w osobie Jezusa Chrystusa i zmartwychwstał. I tę miłość pragnie tobie ofiarować za darmo, bo to jest za darmo. To, co Pan Bóg cię prosi, to nie jest zapłata za miłość. To jest cena twojej wolności, nie miłości Pana Boga. Odwagi. Amen.